Witam wszystkich. Dzisiaj tak relaksowo. Matematyka, która będzie jakimś sposobem relaksu, więc zapraszam wszystkich, którzy chcieliby pobawić się matematyką. To może za dużo powiedziane, ale za chwilę się wszystko okaże. Tydzień temu poszedłem do kolegi Marka, który również interesuje się matematyką i podzieliłem się newsem. Marku, liczyłem pole powierzchni dwunastokąta foremnego wpisanego w koło o promieniu R i wyliczyłem, że pole powierzchni tego wielokąta wynosi 3r kwadrat. Natomiast dzisiaj ponownie się spotkałem z Markiem i powiedziałem mu, że za pomocą takiego narzędzia można udowodnić bez liczenia, że faktycznie pole powierzchni tego wielokąta równa się 3r kwadrat. Marku, jeżeli masz zamiar samodzielnie wykonać tą operację i udowodnić za pomocą nożyczek prawdziwość tego twierdzenia, proszę Cię, zatrzymaj film. Również wszystkich, którzy też chcieliby się podjąć tego zadania, niech zatrzymają ten film, a potem go puszczą. Zobaczymy, czy w podobny sposób rozwiązaliście ten problem. Na koniec filmu już w sposób matematyczny wyliczę, że rzeczywiście pole powierzchni dwunastokąta foremnego wpisanego koło o promieniu R wynosi 3r kwadrat. A zatem zatrzymujemy film i do dzieła. No, proszę Państwa, proszę nie oszukiwać. Powiedziałem, zatrzymujemy film i do dzieła.
No a teraz przejdźmy do rozwiązania. Mamy dwunastokąt foremny wpisany właśnie w koło R. Ten dwunastokąt możemy rozpisać w ten sposób, że możemy go zbudować w oparciu o sześciokąt foremny. Więc jeżeli weźmiemy sześciokąt taki, to mamy bok sześciokąta równy R. I to oczywiście tutaj mamy też R. I jeżeli sobie przeciągniemy dwusieczną tego kąta w sześciokącie i poprowadzimy kolejny promień R, wówczas możemy zbudować tutaj na bazie takich dwusiecznych dwunastokąt foremny. I teraz pokażę, jak to będziemy cięli nożyczkami. Otóż weźmy taką symulację najpierw tego cięcia zróbmy. Będę ciął to w ten sposób. Tędy pójdzie cięcie. Tak, tak i tak. Wytnę również ten trójkąt, ten trójkąt i te dwa trójkąty. Może zaznaczę za chwilę kolorami, bo wtedy będzie łatwiej to sobie wyobrazić. No i proszę bardzo, mamy zaznaczone kolorami figury, które będą cięte oddzielnie. Czyli będzie jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta figura, a faktycznie wykorzystujemy 1/3 powierzchni tego dwunastokąta. Te kolorowe figury geometryczne po wycięciu można w ten sposób zestawić, aby powstały prostokąty z przystającymi trójkątami. Ten prostokąt to jest ta część jedna plus druga część, fragment zielonej figury geometrycznej i powstaje w ten sposób prostokąt o podstawie 1/2 R.
I mamy drugi prostokąt, więc 1 druga plus 1 druga. Tu mamy w takim razie całe R. Tu również mamy długość R. No i te małe trójkąty tworzą dodatkowe prostokąty i w sumie jest tych prostokątów 4, dających razem kwadrat o bokach R na R, czyli mamy R kwadrat. I jeżeli potniemy pozostałe trójkąty w podobny sposób w tej figurze dwunastokąta, to mamy trzy takie kwadraty o bokach R na R, czyli za pomocą nożyczek udowodniliśmy, że pole powierzchni dwunastokąta wpisanego w koło o promieniu R to 3r kwadrat. No i tak ja zrobiłem. Ciekawe, jak Wam poszło to zadanie. Możecie podzielić się ze mną w komentarzach. Zapraszam. A teraz dalsza część filmu. A teraz policzmy w sposób matematyczny pole powierzchni tego dwunastokąta. I zacznijmy od wyliczenia pola powierzchni sześciokąta. Sześciokąt składa się z 12 takich trójkątów o boku R, 1 druga R i boku P do wyliczenia. Według wzoru Pitagorasa P kwadrat plus 1 druga R kwadrat równa się R kwadrat. P kwadrat plus 1 druga R kwadrat równa się R kwadrat. No i teraz policzmy to, czyli P kwadrat plus 1 czwarta R kwadrat równa się R kwadrat, a zatem P kwadrat to jest 3 czwarte R kwadrat i teraz po spierwiastkowaniu mamy, że P równa się pierwiastek z 3 czwartych R kwadrat A zatem P równa się pierwiastek z 3 przez 2r. Te wyliczenie wartości P wstawiamy na rysunku. Mamy pierwiastek z 3 przez 2r. I teraz, żeby obliczyć pole powierzchni tego trójkąta, będziemy mnożyć wysokość razy druga przyprostokątna przez 2. A zatem mamy pole trójkąta 1, czyli te trójkąty tworzące sześciokąt. To jest 1 druga pierwiastek z 3 przez 2r, czyli to nasze P, razy, można powiedzieć, wysokość tego trójkąta 1 druga r, co nam daje pierwiastek z 3 przez 8 r kwadrat. Zatem suma wszystkich tych trójkątów w sześciokącie, czyli suma 12 takich trójkątów, to 12 pierwiastek z 3 przez 8 r kwadrat. A teraz policzmy pola powierzchni tych trójkątów, które powstały, gdy tworzyliśmy dwunastokąt z sześciokąta. Takich trójkątów mamy również 12 w całej tej figurze. Pole powierzchni tego trójkąta to 1 druga H1 razy 1 druga R. Natomiast H1, jak łatwo zauważyć, to różnica pomiędzy R minus pierwiastek z 3 przez 2 R. Tak? Więc H1, tu jest zapisane właśnie to, cośmy powiedzieli. Zatem trójkąt drugi P2 to jest 1 druga H1, czyli to, co mamy u góry wyliczone, tu wprowadzamy, razy 1 druga R, 1 druga R i po policzeniu mamy taką wartość, tak? I dochodzimy do tego, że pole trójkąta drugiego to jest r kwadrat przez 4 minus pierwiastek z 3 przez 8 r kwadrat.
Takich trójkątów mamy 12, a zatem to pole należy pomnożyć przez 12. Jak pomnożymy, to mamy, że to się równa 3r kwadrat minus 12 pierwiastków z 3 przez 8 r kwadrat. Zatem pole powierzchni całego dwunastokąta będzie sumą pól wszystkich wliczonych wcześniej trójkątów. Zatem mamy trójkąty pierwsze plus trójkąty drugie, ich pola powierzchni. I wprowadzamy tutaj pole powierzchni dla trójkątów pierwszych, to jest 12 pierwiastków z 3 przez 8 r kwadrat, i dla trójkątów tych drugich to mamy 3r kwadrat minus 12 pierwiastków z 3 przez 8 r kwadrat. I te wyrażenia są przeciwne, więc zostaje tylko samo 3r kwadrat, co należało udowodnić. Kropka. Mam nadzieję, że spędziliście miło czas przy matematyce i zapraszam na kolejne odcinki z tego cyklu. Do zobaczenia.